Witajcie kochani! Dziś zapraszam Was na przegląd mojej szafy numer 1 na okres jesienno-zimowy. Opowiem Wam m.in. o tym, co nowego znalazło się właśnie w mojej szafie, na co będę stawiać w tym sezonie i pokażę Wam kilka stylizacji. Wiecie, za co najbardziej lubię jesień? Za ciepłe, grube swetry i ogromne szaliki. Jeżeli chodzi oczywiście o moją szafę. W ostatnim filmiku na temat przeglądu mojej szafy na okres jesienno-zimowy pokazywałam Wam kilka rzeczy, które nadal znajdują się właśnie w mojej szafie. Jeśli chodzi o takie okrycia wierzchnie, to cały czas stawiam na ramoneski, kurteczki. Nie kupowałam nic nowego w tym sezonie. Mam tutaj właśnie kurtkę, która jest z Zary, która już służy mi kilka sezonów, a też bardzo często o nią właśnie pytacie. Ona jest czarna, dosyć gruba, przyjemna, nic absolutnie się z nią nie dzieje, bardzo dobrze się ją nosi i też w ostatnich vlogach mogliście ją zobaczyć właśnie na mnie, jak się prezentuje. Ale powiem Wam, że mimo wszystko w mojej szafie pojawiło się coś nowego właśnie jeżeli chodzi o okrycia wierzchnie i jest to parka. Ja jestem w ogóle taką osobą, która nie idzie aż tak bardzo za trendami i w momencie, kiedy te parki były takie bardzo, bardzo modne, ja jakoś na ich punkcie nie oszalałam. Nie kupiłam wtedy nic, potem pojawiły się parki z opcją zimową, czyli z takimi futerkami pod spodem, jakimiś fajnymi kołnierzami, a ja dalej w nie nie inwestowałam. I słuchajcie, dopiero w te wakacje, tak na dobrą sprawę, podczas wyprzedaży w Zarze tych letnich, Massimo wypatrzył mi parkę i tak się w niej zakochał, powiedział, że to jest twój styl, to jest w ogóle coś twojego i ty taką kurtkę musisz mieć. No i słuchajcie, takim właśnie sposobem pojawiła się taka oto parka zielona z różnymi dodatkami, tutaj jakimiś właśnie nadrukami, nalepkami i tak dalej, cieniutka, ale bardzo wygodna, bardzo przyjemna. Parka ma w środku ściągacz, także można sobie tutaj w pasie regulować, czy chcemy bardziej opiętą, czy też mniej. Jest na suwak, dodatkowo ma tutaj takie właśnie napy. Jest to parka Zary w rozmiarze XS i na wyprzedaży ja ją właśnie kupiłam za kwotę 129 zł. Więc w sumie mało, ona była chyba przeceniona z 299. Całkiem dobra okazja, a mówię, no super, niech będzie i tak naprawdę zaczęłam już ją nosić w sierpniu, bo jak wiecie, pogoda nam nie do końca dopisała latem.
I teraz również bardzo fajnie się sprawdza, a myślę, że taka parka też będzie fajnie wyglądała, jeżeli założę ją na jakiś grubszy sweter, do tego owinę się gdzieś tutaj szaliczkiem i będzie w sam raz. Także jeżeli chodzi o okrycia wierzchnie, tak to się między innymi prezentuje. Dodatkowo Wy już również doskonale o tym wiecie, że ja stawiam na grube swetry i noszę je nie tylko w okresie jesiennym, ale również zimą, ponieważ przemieszczam się moim samochodem, nie mam takiej potrzeby, żeby jeździć komunikacją miejską, dlatego też zakładam na siebie gruby sweter albo bezrękawnik i po prostu gdzieś wychodzę. Myślę natomiast o tym, żeby zainwestować w sezonie zimowym w jakiś fajny płaszcz. Jeszcze nie znalazłam takiego modelu, który by mi odpowiadał, ale na pewno jeżeli tak się stanie, to też Wam tutaj pokażę. Jeśli jesteśmy przy okryciach wierzchnich, no to muszę wspomnieć o tych moich ulubionych szalikach, wielkich, ogromnych, ciepłych szalikach. I jak na razie znalazłam jeden, który bardzo mi się spodobał, w sumie był też całkiem tani i mówię dlaczego nie. Nie miałam też żadnego szalika w takim właśnie kolorze, więc stwierdziłam, biorę. Szalik wygląda w ten sposób. Jest naprawdę duży, taki jasno-szary z różowymi dodatkami. Wygląda naprawdę przepięknie. Jest to sinsay i ten szalik kosztował 29 zł, więc sami widzicie, że cena całkiem dobra. Tutaj na końcu ma też takie frędzelki. Można się nim naprawdę owinąć. Jest cieplutki, mięciutki, przyjemny i zwróciłam uwagę, że w sklepie sinsay były również inne modele tych takich dużych szalików, ale raczej jeszcze w takich odcieniach jasnych, właśnie jasny szary połączony z beżem, z białym, a ja bym chciała znaleźć szalik, który będzie w takich jesiennych, ciepłych barwach, więc jeżeli też mi się uda, to Wam oczywiście pokażę. Jak na razie to jest moja nowość, jeżeli chodzi o szaliczki, bardzo się z niego cieszę i będę go używać, zresztą już zaczęłam go używać w najbliższym sezonie. Jeśli chodzi o nowości w mojej szafie, to muszę również wspomnieć o takich ubraniach, które zakładam na siebie, kiedy pracuję w domu, a ostatnio dosyć często mi się to zdarza i lubię czuć się komfortowo, nie chodzę po domu w sukienkach, nie zakładam koszul, raczej muszą być to takie ubrania, w których naprawdę będzie mi wygodnie, będę mogła po prostu siedzieć cały dzień przed komputerem, nic się nie będzie działo, ale też będą się w jakiś dobry sposób prezentowały, kiedy na przykład muszę wyskoczyć gdzieś do sklepu, jak to mówi moja koleżanka, po bułki i muszę się jakoś prezentować. I w ostatnim czasie kupiłam spodnie dzianinowe z Zary.
które wyglądają w ten sposób. Wy już również mogliście je zobaczyć. To jest kolor taki jasny kremowy, to nawet nie jest biały. Jasny kremowy. One mają tutaj na dole ściągacze wiązane w pasie z dużymi kieszeniami i lekko opuszczone, jeżeli chodzi o dół. Bardzo fajne spodnie. Jest to Zara, ja mam rozmiar S i ja za te spodnie zapłaciłam 99 zł. One są w Zarze dostępne jeszcze w odcieniu takim ciemnym szarym, ale już ten szary tak nie za bardzo mi podchodził. Zresztą ja, jeżeli chodzi o takie spodnie dzianinowe, też już mam szary z czarnym ściągaczem, więc mówię nie, chcę coś nowego. A poza tym, słuchajcie, te spodnie są całkiem ciepłe, fajnie prezentują się też do różnych stylizacji, można w nich spokojnie wyjść na dwór. Jedyny minus, no to oczywiście to, że są jasne, więc w taką pogodę, kiedy intensywnie pada deszcz, no nie za bardzo mamy ochotę zakładać takie jasne spodnie, żeby nam się gdzieś nie wybrudziły. Piorą się całkiem dobrze, bez żadnych problemów, nic się tutaj z nimi nie mechaci, nic się z nimi nie dzieje, nie zaciągają się, także są całkiem dobre, wygodne i ja Wam je polecam, jeśli szukacie takich rzeczy właśnie do chodzenia po domu, ale też lubicie styl taki luźny, komfortowy, lubicie rzeczy dzianinowe, to myślę, że takie spodnie są fajnym urozmaiceniem w szafie, ale dodatkowo też kupiłam, słuchajcie, nową bluzę. Tak, uwielbiam nosić bluzy, jeżeli chodzi o siedzenie w domu, tak jak wspomniałam, lubię czuć się komfortowo i bluza, która pojawiła się w mojej szafie, to jest Armani, Emporio Armani, biała bluza z kapturem, który jest tutaj też dodatkowo ściągany. Bluza ma tutaj też taką kieszeń, w którą możemy włożyć dłonie. O, zobaczcie. W ten sposób. I słuchajcie, to jest bluza męska, ale ponieważ była ona w tak małym rozmiarze i to jest nawet, powiem Wam, rozmiar S męski albo nawet XS, a spodobała mi się na wieszaku, to mówię, a przymierzę sobie, zobaczę, jak będę w niej wyglądać. I już ją pokazywałam Wam w którymś z moich vlogów, kiedy właśnie tą bluzę mierzyłam i od tej pory, słuchajcie, uwielbiam ją, po prostu ją uwielbiam. Ona ma rzeczywiście tutaj napis Emporio Armani i też ma na rękawie taki dosyć duży, czyli mamy po prostu gdzieś to widoczne logo, ale niestety Armani, Emporio Armani słynie z tego, że ma takie dosyć duże te logotypy, więc jeśli ktoś zna markę, to też o tym doskonale wie. Mi to absolutnie nie przeszkadza, zwłaszcza, że tak jak mówię, ja siedzę w domu albo ewentualnie gdzieś na szybko wyskoczę, więc nie mam z tym żadnego problemu, że ta bluza tak się prezentuje. Ona jest biała, jest bardzo wygodna i ja ją, słuchajcie, kupiłam w outlecie marki Armani w Piasecznie.
Po cenie, której w życiu bym się nie spodziewała, bo zapłaciłam za tę bluzę niecałe 180 zł. I ona była nie dość, że w cenie outletowej, więc kosztowała tam ponad 300 zł, ale dodatkowo jeszcze była promocja, więc była obniżka cen od cen tych outletowych. No i słuchajcie, 180 zł to jest naprawdę niedużo, jeżeli chodzi o markowy ciuch, a myślę, że bluza jest całkiem fajna. Co z tego, że męska, dobrze się nosi, jest wygodna. I myślę również o tym, żeby kupić sobie jeszcze ze dwie bluzy. Wybieram się do sklepu marki Hollister, ponieważ mam jedną bluzę tej marki, jestem bardzo zadowolona. No i chciałabym kupić jeszcze jakąś jedną albo nawet dwie właśnie na okres zimowy, ale takie już zdecydowanie cieplejsze. Kolejna inwestycja na jesień to są przecież swetry. Swetry, nie tylko te takie ogromne, które zakładamy na siebie, jak gdzieś wychodzimy, ale właśnie takie sweterki do noszenia na co dzień. I pierwszy z nich, który już też mieliście okazję widzieć, prezentuje się w ten sposób. To jest sweterek w paski, kremowy, w czarne, takie dosyć duże poziome paski, oczywiście z Zary, w rozmiarze S. Bardzo mi się ten sweterek spodobał, zwłaszcza że tutaj ma taki dodatkowy element, czyli modne w tym sezonie perły. Ja jakoś nie noszę pereł gdzieś tutaj na sobie. Kiedyś nosiłam bardzo często właśnie kolczyki, ale myślę, że taki mały akcent właśnie w postaci tych perełek przy rękawach bardzo fajnie wygląda. Słuchajcie, i ten sweterek kosztował, już Wam mówię, bo tutaj mam nawet wszystkie ceny wypisane. Sweterek kosztował około 80 zł, o ile się nie mylę, i naprawdę dobrze się nosi. Już go prałam bez żadnych problemów, jest ciepły, jest naprawdę bardzo wygodny, obcisły. One były dostępne w różnych rozmiarach. Ten materiał jest niezbyt gruby, ale jest taki, słuchajcie, wystarczający, jeżeli chodzi o porę jesienną. No wiadomo, zimą będzie trzeba coś na niego cieplejszego założyć, ale jest naprawdę bardzo, bardzo wygodny. Ściągacze tutaj mamy przy rękawach, mamy ściągacz na dole. Dobrze się go prasuje, też nie ma z tym problemu w pierze. Także jeżeli chodzi o sweterek numer 1, wygląda on tak. Sweterek numer 2, który również Wam się spodobał, a zauważyliście go w jednym z moich vlogów, to jest taki bordowy, cienki sweterek również z Zary w rozmiarze S. On jest już taki szerszy, bardziej luźny, z cieńszego materiału. Ja już mam, słuchajcie, w swojej szafie jeden taki sweterek w kolorze zielonym. Miałam też kiedyś szary, ale niestety koty mi go zaciągnęły. I myślę, że ten kolor jest, słuchajcie, naprawdę przepiękny. Zresztą bordo, czerwień królują w tym sezonie jesienno-zimowym. Chciałam mieć coś takiego w swojej szafie, chciałam, żeby to był właśnie taki piękny, bordowy odcień i ten sweterek był idealny. I teraz uwaga, uwaga, on kosztował tylko 49,90. Są dostępne też w innych kolorach. O ile się nie mylę, jest też taka ciemna zieleń, są też sweterki tego typu w paseczki, także szukajcie w Zarze Jeśli lubicie coś takiego, to myślę, że Wam się spodoba. I trzeci sweterek, teraz już Stradivarius, który jest znacznie cieplejszy, prezentuje się w ten sposób. Jest to szary sweter z taką przeplataną białą nitką. Ma tutaj mini taki półgolf, bardzo dobrze się go nosi, nie posiada ściągaczy tutaj przy rękawach i nie posiada też ściągacza na dole, więc on jest taki dosyć luźny, ale też nieco krótszy niż wcześniejsze sweterki. Też rozmiar S, bardzo ciepły, miękki, przyjemny. Jeszcze go co prawda nie prałam, więc nie wiem też, czy nie będzie się mechacił i jak się będzie sprawdzał właśnie po praniu, ale powiem Wam, że naprawdę przyjemnie się go nosi i ten sweterek kosztował niecałe 90 zł. A teraz pokażę Wam coś, co jest w sumie nowością w mojej szafie. Jeśli śledzicie mnie od dłuższego czasu, to też wiecie, że ja jestem osobą, która lubi stawiać na wygodę i mam zdecydowanie więcej jeansów w swojej szafie i wygodnych spodni niż jakichkolwiek sukienek. Ale po okresie letnim coś się w mojej głowie zmieniło. Chciałam kupić sobie, a nadal chcę, więcej sukienek. Dostaję od Was masę komplementów, kiedy wstawiam gdzieś zdjęcia na Instagramie w tych sukienkach, że powinnam właśnie nosić, że powinnam pokazywać nogi i nie tylko. I coś mnie tak jakoś ruszyło, postanowiłam, że jak znajdę odpowiednie sukienki dla siebie, w takim stylu jak ja lubię, luźne, nie jakieś tam klasyczne, wyjątkowe i tak dalej, to będę w nie inwestować. No i właśnie. Pierwsza sukienka, którą Wam pokażę, to jest taka sukienka, tunika. Zresztą myślę, że ta druga też, bo mam dwie do pokazania Wam. Pierwsza wygląda w ten sposób. To jest właśnie taka sukienka z krótkim rękawkiem w pepitkę, ale zachwycił mnie ten piękny wzór tych kwiatów. To jest, tak jak wiecie, mój styl. Ja uwielbiam takie błyszczące właśnie elementy gdzieś w strojach. To jest Zara. Sukienka jest całkiem wygodna, jeśli o to chodzi, luźna, ma dobry materiał. Już ją prałam, też nic się z nią nie dzieje. Ja mam tutaj w rozmiarze S. Fajnie się ją nosi, no i taka sukienka to jest fajne rozwiązanie, na przykład pod kardigan. Można ją łączyć z różnymi kolorami, które mamy tutaj, nie tylko właśnie taką pepitką, ale z czymś takim podobnym właśnie w odcieniach, coś jak te kwiaty. A zresztą, słuchajcie, kwiaty w tym sezonie również są bardzo modne i pojawiają się u wielu projektantów. Więc mówię, dobra, niech będzie ta pepitka w te kwiaty. Dodatkowo można na to założyć kurtkę, taką ramoneskę, którą Wam wcześniej pokazałam, albo ewentualnie jakiś gruby sweter i też będzie całkiem fajnie wyglądać. Więc mamy tutaj pierwszą sukienkę i ona kosztowała, już Wam mówię, Ta sukienka w pepitkę kosztowała 99,90. Druga sukienka, która również Was zachwyciła, i to jest sukienka tunika, jest czarna, ale też ma kwiaty. Ta już ma dłuższy rękaw i ten rękaw jest taki, no, nieco dłuższy, on tutaj nie ma żadnych ściągaczy, więc jeżeli ktoś ma krótkie ręce albo jest osobą niską, mogą te rękawy być nieco na niego, na tą osobę za długie. Sukienka jest z takiego przyjemnego materiału, przez co też jest ciepła, mimo tego, że wydaje się, że jest ona dosyć taka cienka, ale jak już ją założymy, to naprawdę odnosimy takie wrażenie, że jest nam ciepło. Rozmiar S, jak zwykle, sukienka z Zary i ona jest z przodu właśnie w takie kwiaty, kwiaty ma na rękawach, a od tyłu ma gładki. I gdybym miała porównać długością te dwie sukienki, to ta jest nieco dłuższa, no może tam dosłownie kilka centymetrów, ale mimo wszystko jest dłuższa. Także taka sukienka i ta sukienka kosztowała niecałe 80 zł. Także myślę, że to też był dobry deal, a powiem Wam, że naprawdę pięknie wygląda. No i oczywiście sukienkę również. Możemy założyć do niej kurtkę taką ramoneskę, możemy założyć do niej sweter, grube rajstopy i będzie wyglądała naprawdę fajnie. Ostatnia rzecz, którą Wam dzisiaj pokażę, to jest koszula, sukienka. Koszula w takim rozmiarze ogromnym, oversize. Pochodzi również z Zary i też już mogliście ją zobaczyć, ale w tej koszuli urzekł mnie jej kolor i przede wszystkim przepiękny kołnierzyk. No tutaj mamy takie elementy dekoracyjne plus przepiękny mały guziczek, też taki właśnie ozdobny. I jak zobaczyłam tą koszulę, to tak sobie pomyślałam, kurczę, to będzie fajne wyjście właśnie jako sukienka. Nie tyle taka duża, ogromna koszula, tylko sukienka. I kupiłam sobie do niej jeszcze pasek w hausie, za który zapłaciłam niecałe 25 zł. Czarny paseczek ze srebrnymi wstawkami. I słuchajcie, co zrobiłam. Spięłam koszulę w ten sposób i co? Wygląda jak sukienka. Przód ma nieco krótszy niż tył. Bardzo jest wygodna, chociaż powiem Wam, że w momencie, kiedy spinam koszulę paskiem, jest ona z przodu dla mnie nieco za krótka. No, ja nie czuję się aż tak bardzo dobrze w takich wersjach mini, dlatego zakładam pod nią jeansowe spodenki i wygląda to też całkiem, całkiem fajnie. No i myślę, że połączenie takiej koszuli w kratę, która jest, nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie na kamerze, Ona jest w takich odcieniach jasny, taki kremowy, plus granat. To nie jest czarny kolor. Wygląda naprawdę fajnie, plus grube rajstopy, albo ramoneska, albo jakiś fajny, gruby sweter i naprawdę mamy świetne rozwiązanie. Oczywiście tę koszulę można również włożyć w dżinsy albo w jakieś szersze spodnie i też będzie fajnie wyglądała. No i ta koszula była najdroższa, ona kosztowała 139 zł. Kochani, jeśli chodzi o przegląd szafy na jesień, to oczywiście nie wszystko. Tak jak wspomniałam na samym początku, to jest pierwsza część, ponieważ planuję kolejne zakupy. Szukam odpowiednich butów. Tak jak Wam wspominałam, szukam również płaszcza. Chcę zainwestować w nowe szaliki i kupić jeszcze kilka ciekawych rzeczy, plus nowe dżinsy. Także spodziewajcie się, że w najbliższym czasie pojawi się druga część przeglądu mojej szafy na jesień i zimę. Mam nadzieję, że kilka tych rzeczy Was zainteresowało. Stylizację w nich możecie również zobaczyć na moim Instagramie. Tam staram się na bieżąco wrzucać zdjęcia, więc możecie też podglądać i sprawdzać co i jak. Dajcie znać, co pojawiło się nowego w Waszej szafie na najbliższy okres, już teraz na ten okres jesienny. Co myślicie o tych rzeczach, które Wam pokazałam? Linki znajdziecie w opisie do filmiku, jak zawsze. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam do kolejnych filmików. Buziaki, pa!